Pozycja osiemset siedemdziesiąt trzy. Medal koronacyjny Augusta trzeciego na króla Polski, wybity w roku tysiąc siedemset trzydziestym czwartym. Można powiedzieć, że jest to pomniejszona kopia w przypadku awersu medalu wybitego wcześniej z inicjatywy Augusta trzeciego, wówczas jeszcze nie króla, na upamiętnienie jego ojca. Dokładnie to samo, tylko przeskalowane. Nawet w firmie zastanawialiśmy się przez chwilę, czy wtedy już mieli maszynę redukcyjną, która umożliwiała rzeczywiście taki zabieg, czyli przeniesienie wizerunku jednej pozycji na drugą z odpowiednią skalą. Niniejszy medal z dobrze zachowanym reliefem, ale proszę Państwa, od medalu wymaga się czegoś więcej niż tylko dobry detal czy brak uszkodzeń, wymaga się również lustra medalowego. A jak widzimy tutaj na awersie tejże pozycji tego lustra niestety brak. Lustro delikatnie pobłyskuje tylko na dole, na sygnaturze medaliera pod królewskim popiersiem, jak i ogólnie w otoku nad literami, czyli w miejscach, w których ono typowo przetrwa najdłużej, gdyż są to miejsca osłonięte wyobrażeniami reliefu. Natomiast otwarte przestrzenie tła są bez tegoż lustra i co więcej, proszę Państwa, są gładkie, czyli nie ma tu jakichś uszkodzeń, obić, zarysowań. Ta gładkość to jest niestety efekt poprawiania tegoż tła, czyli to, co często było niegdyś szczególnie praktykowane przez kolekcjonerów, odpowiednie podczyszczenie powierzchni. Tutaj zrobione umiejętnie, także prezencja ogólna dobra, efektowna pozycja, natomiast należy mieć na uwadze, iż gładkość tła awersu nie jest czynnikiem naturalnym, jest to efekt późniejszego poprawiania, stąd też brak połysku na tym tle. Poza tym relief zachowany dobrze i prezencja dobra. Jeśli chodzi o rewers, tutaj już widzimy zdecydowanie więcej tego tła i widzą Państwo, jak ono potrafi w przypadku medali grać blaskiem. Oczywiście chodzi o tego naturalnego menniczego tła, gdyż w otwartej przestrzeni tutaj również charakterystyczny brak połysku, aczkolwiek tutaj nie sądzę, że były ślady poprawiania, po prostu w sposób naturalny w wyniku dotykania, kontaktu z innymi powierzchniami prawdopodobnie to lustro tutaj zaginęło. Proszę Państwa, jest to bardzo ciekawy jednocześnie medal w historii polskiej medalografii. Mamy tutaj bardzo naturalistycznie przedstawioną scenę koronacji Augusta trzeciego na króla Polski. Tak jak pisał Gumowski, Groscurth, czyli medalier, który wykonywał, projektował tenże medal, zerwał tutaj po raz pierwszy w historii polskiego medalierstwa z wzorami klasycznymi, czyli odszedł od alegorii i sportretował przedstawienie z natury, tak jak je widział. Więc jest to jeden z niewielu dawnych medali, na którym można ujrzeć przedstawione postacie w dawnych, klasycznych strojach polskich.
I co więcej, tutaj nawet można poznać osoby historyczne, które brały udział w tejże koronacji. Na przykład kardynała Jana Aleksandra Lipskiego, który wkłada koronę królowi. Także pod względem przedstawień jeden z najbardziej realistycznych polskich medali. Z innych osób, które dają się zidentyfikować z tejże sceny, jest na przykład Ignacy Zawisza czy książę Lubomirski. Historycznie ciekawy medal, duży i efektowny. Stan według naszej oceny na poziomie trzeciego, cena wywoławcza dwa tysiące złotych.